Dobra, jest taki. Siemanko. Wpadłem na taki pomysł, że poza eksploracją ostrą z shortów, którą możecie ostatnio zauważyć, można by dorzucić jeszcze do tego małe vlogi raz na jakiś czas. I dzisiaj nie dość, że zabiorę was troszkę na Kraków, to jeszcze dodatkowo poopowiadam, co tam się u mnie dzieje i co planuję w najbliższym czasie. Aj, aj, aj. Ale może vlog zacznijmy od sprawdzajki, bo trudno nazwać to polecajką. Skoro jestem w Krakowie, obczaiłem, jakie muzeum jest na tyle długo, żebym zdążył tam jeszcze dzisiaj podjechać. Otwarte, za darmo, zobaczymy, co oferuje. Jedziemy na ryneczek. Przypomniało mi się, że za czasów kurierki tam raz pani mi otworzyła w skąpim stroju, ale nie mia miała jak zapłacić, zostawiła nawet tipa. Miła odmiana od panów w nie do końca zamkniętym szafie. Tak, objechałem rynek, ale tam nie jadę, nie ma bata. I macie kościół mariacki. Ej, fajny ta poczta, tylko pytanie, czy na pewno ktoś tam jest i czy na pewno trzeźwy. Cukiści zamknięte. I sprawa ma się tak, byłem w pracowni Kantora i najpierw trzeba odwiedzić Gliptotekę, jakoś tak. Na pewno trzeba tam przyjechać z jakąś wiedzą na temat samego artysty. Gdyż to jest tylko to taka jaka pamiątka, uzupełnienie materiału. Powiem tak, ten G P S wygląda jak autoalarm przy Cinquecento. <laughs> Uzbrojony jak nie wiem co.
Dobra, to może tak podsumowuj, podsumuję, co ja będę chciał zrobić w najbliższym czasie. Na pewno będę kontynuował shorty. Bardzo fajnie się oglądają, więc na pewno zobaczycie dużo shortów. Ben-, myślę, jak zrobić yy, filmy na temat yy, podróży, czy te shorty są wystarczające, czy nie rozwinąć ich trochę więcej i jakieś robić odcinki podsumowujące. Dajcie znać. Będzie też konkurs, konkurs, ciężko to nazwać konkursem. Jeżeli będziecie chcieli dostać po prostu ode mnie jakąś pocztówkę, w związku z tym, że dużo jeżdżę po kraju ostatnio, to zachęcam Was do subskrypcji, obserwacji moich profili pod shortami, tymi krótkimi formami. Czasami będę Was prosił o komentarz i dla wybranych osób będę wysyłał po prostu pocztówki. Mam też pomysł na taką inną serię podróżniczą, trochę kolarską, trochę kulinarną. Zobaczymy, jak z te, co z tego wyjdzie. Oczywiście zacznę od Krakowa. Mam nadzieję, że za niedługo nagram pierwszy odcinek oraz za niedługo się okaże. Będę miał chęć też nagrać kilka takich odcinków, powiedzmy, ogólnoporadnikowych, więc też po prostu bądźcie ze mną. Na razie na najbliższe okazje, na maj, planuję na pewno w końcu zmontować podcast, który nagrałem z moim kolegą Grzesiem i mam nadzieję, że za niedługo go usłyszycie. Będę chciał wam, będę chciał się rozliczyć w końcu z Pomorską pięćsetką, która w sumie już była parę lat temu, więc też ważne, żeby, żeby się z nią jak najszybciej rozliczyć. Jeżeli chodzi o najbliższe tematy rowerowe, no to na pewno będę kontynuował wiślaną trasę rowerową. Na razie mam zrobiony fragment właśnie od Baraniej Góry do Krakowa i czas będzie go kontynuować. W maju też pojawią się pierwsze starty, więc też mam nadzieję, że będę nagrywał w miarę na bieżąco jakieś relacje z nich. To chyba wszystko na dzisiaj. Dajcie suba, dajcie komentarz, napiszcie, czy tęsknicie, czy lubicie shorty. Napiszcie, co chcecie zobaczyć na tym kanale, może coś fajnego zobaczę. Ewentualnie możecie napisać o jakichś fajnych knajpkach w Krakowie, co polecacie, co lubicie. No i nic, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć.